To fakt. Miastu Miłomłyn oraz sołectwom Bagieńsko i Tarda położonym na obszarze gminy Miłomłyn został nadany status obszaru ochrony uzdrowiskowej.
Zostaliśmy oficjalnie już przez prezesa Rady Ministrów, pani Beata Szydło podpisała nam, że jesteśmy uzdrowiskiem.
Festiwal Krainy Kanału Elbląskiego w ramach Dni Miłomłyna był dobrą okazją do podzielenia się tą informacją z mieszkańcami. Była odpowiednia oprawa i świadkowie wydarzenia, którzy nie kryją zadowolenia z takiego przebiegu sprawy.
Jeżeli jest postęp właśnie w kierunku legislacyjnym w tym zakresie, no to trzeba starać się dalej, żeby można było i skorzystać z perspektywy unijnej, a co najważniejsze, znaleźć taki kierunek rozwoju gospodarczego dla Miłomłyna. Byłby on bardzo dobry.
Miłomłyn nie zamierza spocząć na laurach. Przeciwnie, trzy najbliższe cele to Leśny Park Uzdrowiskowy, odwiert wód mineralnych i szpital uzdrowiskowy nawet do 500 miejsc.
Uzdrowisko to jest przyszłość Miłomłyna. Uważam, że Miłomłyn będzie taką małą sypialnią Ostródy. Eskę nam budują, drogi do Ostródy będzie tam 5 minut i będziemy w Ostródzie. Mamy dobre położenie, Miły ma dobrą nazwę Miłomłyn, miły Miłomłyn.
Zwróćmy uwagę jeszcze na odległości: 120 km do Gdańska, 230 do Warszawy, same plusy, a wśród nich odnoga kanału Elbląskiego, rzeka Liwa. Nie da się ukryć, wszystkie drogi prowadzą do Miłomłyna.